3, 2, 1, jesteśmy Prawda Moto. No i cóż, 13 wszystko zdarzyć się może, a to, co wydarzyło się w Toskanii na torze Mugello, przechodzi ludzkie pojęcie.
Proszę Państwa, ja od razu powiem, bo większość pewno naszych kibiców i widzów o tym nie wie. 13 wszystko zdarzyć się może, to śpiewała wiele, wiele lat temu znana w owym czasie bardzo gwiazda polskiej muzyki rockowej, czyli Kasia Sobczyk. Taki właśnie był tytuł tej piosenki. No i rzeczywiście, tak jak Krystian wspomniał, na torze w Mugello okazało się, że 13 wszystko się może zdarzyć. No, wydarzyło się bardzo dużo. My, musicie Państwo wiedzieć, ujawniamy trochę tu kulisy naszej kuchni, nasze różne dyskusje, rozmowy. Przed tym wyścigiem, no, Krystian był taki bardzo sceptycznie nastawiony do tego, jak może wyglądać rywalizacja na tym torze, ponieważ wiedzieliśmy, że brakuje tam miejsc do wyprzedzania i rzeczywiście spodziewaliśmy się, że kierowca, który wygra start, który zacznie prowadzić w tym wyścigu, ma ogromne szanse, aby ten wyścig po prostu wygrać. No i kiedy wygrał Bottas, ja nie ukrywam, że pomyślałem, no wreszcie przełamię tę passę sukcesów Lewisa Hamiltona, ale stało się inaczej.
No właśnie, tutaj chyba należy się pochylić nad Valtteri Bottasem, bo bliżej mu do Heikkiego Kovalainena, którego...
No padną, proszę Państwa, bardzo ostre sformułowania, słuchamy.
Bliżej mu do Heikkiego Kovalainena, który był partnerem Lewisa i który był w zasadzie asystentem Lewisa.
<laughs>
Nie jest to Nico Rosberg i powinniśmy już chyba sobie to wybić z głowy, a dzisiaj nawet w takim wyścigu, w takiej sytuacji Valtteri Bottas pokazał, że no nie ma możliwości wygrania z Lewisem, kiedy Lewis jest w swojej optymalnej formie, a w takiej jest.
Proszę Państwa, ja pozwolę sobie na takie pewnego rodzaju porównanie, skojarzenie, bo nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale wydaje mi się, że problem Bottasa to nie jest problem braku umiejętności, prawda? Bo to jest na pewno świetny, znakomity kierowca. Problem jest w jego głowie. Myślę, że większość kibiców Formuły 1 również zna innego fińskiego kierowcę, ale nie wyścigowego. Jari Matti Latvala.
Och, tak, następny.
Zapowiadał się fantastycznie. Ja pamiętam dosłownie od takiego teenagera, młodego chłopaka, śledziłem jego karierę. Szkolił się w Wielkiej Brytanii u Pentti Airikkala. To był taki znany fiński kierowca, niestety już nie żyjący. Raz triumfował w jednej rundzie Mistrzostw Świata w rajdzie Wielkiej Brytanii. Wydawało się, że kiedy Latvala osiągnie już ten taki dojrzały wiek, to będzie wszystkich roznosił. Ale później Latvala miał pecha, między innymi ten czas, kiedy jeździł w ekipie Volkswagena razem z Ogierem. To mi troszeczkę przypomina ten układ teraz Bottasa z Hamiltonem. Było dokładnie to samo, Latvala albo był drugi, no czasami oczywiście wygrywał, to tak.
I co roku mówił, że w przyszłym roku to już będzie tytuł.
To już on na pewno, tak. I ostatecznie Latvala no, już zniknął, już przestał jeździć na tym mistrzowskim poziomie, już go nie oglądamy. Nie zdobył tytułu mistrza świata, chociaż można powiedzieć, że miał papiery, jak to się brzydko mówi. Natomiast problem też tkwił niewątpliwie w głowie i Latvala świetnie o tym wiedział. On zaangażował psychologa, z nim bodaj z 3 lata pracował psycholog. No natomiast niestety to i tak, i tak niczego nie zmieniło, nie pomogło i myślę, że Bottas jest dokładnie w analogicznej sytuacji.
Patrząc na dominację Mercedesa, w zasadzie sprawa jest jasna. Będzie mistrzem świata w tym roku Lewis i co do tego chyba nie mamy żadnych wątpliwości, ale
No ja zawsze mam. Ja myślę, że jeszcze mamy troszkę tych wyścigów do końca, wszystko jest możliwe, tak, no inaczej przewidywaliśmy, że inaczej się ułoży tutaj to wszystko w Mugello, a zupełnie stało się też coś innego, no poza tym, że oczywiście Lewis znów wygrał.
jeszcze może się zdarzyć, tak. Tak, i to porównanie Valtteri Bottas z Kimi Raikkonen, który w zasadzie już to, co miał dokonać w formule, dokonał. On już ma swój pomnik, jest mistrzem świata, ale dziś pokazał właśnie charakter i pokazał, że mimo, że auto jest jakie jest, to nie jest czołówka. Zdobył punkty w trudnym wyścigu, owszem, popełniał błąd jeden z wjazdem do alei serwisowej, ale tam do końca chyba był problem z komunikacją, podobnie jak w alei serwisowej, przecież przytrzymany bardzo długo, a mimo to w kluczowym momencie wzbił się na wyżyny, wiedząc o tym, że ma 5 sekund kary i utrzymał się w strefie punktowej. Zapunktował dla Alfy i pokazał, że to jest właśnie Kimi. Tacy kierowcy wygrywają w Formule 1. Ale mamy tysięczny wyścig Ferrari.
Może jeżeli o Kimim, to pozwolisz, że ja przypomnę taką rzecz, bo ona jest symptomatyczna niezwykle.
Tak.
Proszę Państwa, to na tym torze w Mugello odbył się pierwszy test Kimiego Raikkonena za kierownicą samochodu Formuły 1. Dla Saubera. Był młodym chłopakiem i Sauber postanowił, pan Peter Sauber postanowił sprawdzić tego absolutnego nowicjusza.
Tak.
To można powiedzieć, że brzmiało jak szaleństwo, żeby wziąć Kimiego Raikkonena do zespołu Formuły 1, posadzić go za kierownicą bolidu wyścigowego Formuły 1 i jego pierwszy kontakt z samochodem Formuły 1 odbył się właśnie na torze Mugello w pięknej Toskanii.
I widać, to był właściwy ruch. Tysięczny wyścig Ferrari w końcu, w punktach. Rozmawialiśmy wiele razy, jak wielki kryzys jest w zespole, jak wiele jeszcze mają do odrobienia i nawet w takim wyścigu, gdzie przecież dojeżdża do mety 12 aut, to nie są w stanie powalczyć o wyższe pozycje. Natomiast ta miłość kibiców, to co dzieje się wokół Ferrari i ta cała uroczystość, która miała miejsce podczas tego weekendu i te wszystkie spotkania i te wszystkie pokazy także są symboliczne, jakie miejsce w sercach Włochów zajmuje ta marka i wydaje się, że mimo ogromnego kryzysu jednak jakiś promyczek nadziei jest.
Tak, nienawidzę, ale kocham. To tak będzie zawsze w przypadku Ferrari. Ja pozwalam sobie nawet od czasu do czasu na tego typu stwierdzenia, że Ferrari jest dla Włocha tym, czym jest narodowy sztandar, hymn narodowy, bo taka jest rzeczywiście pozycja Ferrari. To jest jeden z tych największych symboli Włoch, jeden z największych symboli dla Włochów i myślę, że oni będą zawsze kochali Ferrari. Ten mit stworzył Enzo Ferrari. Też różnie kiedyś to wszystko wyglądało. Natomiast no, my oczywiście mamy nadzieję, że Ferrari się podniesie. Myślę, że to nie będzie takie proste, że to nie będzie takie szybkie. To, że mnie serce zabiło mocniej, jak zobaczyłem po starcie Leclerca na trzecim miejscu. No zdawałem sobie sprawę z tego, bo jak patrzyliśmy tylko, co się dzieje na poszczególnych okrążeniach od strony czasu, jak odjeżdżają mu Mercedesy po prostu jak są, że to jest tylko kwestia czasu, że straci nawet i tę trzecią pozycję, zostanie wyprzedzony. No i tak się rzeczywiście stało. Ale myślę, że Leclerc pokazał jednak to, czego już nie pokazuje Vettel, bo tam już jest... Vettel już jest, proszę Państwa, w innym zespole, powiedzmy to sobie szczerze, myślami nie tak, ja myślę, że już tak nawet duszą, nawet powiedziałbym, że trochę ciała już tam gdzieś powędrowało, prawda?
Myślami też.
On już myśli oczywiście o Racing Poincie, myśli o torze Silverstone, bo ten zespół ma swoją bazę po drugiej stronie ulicy na Silverstone, więc już nie ma serca po prostu do Ferrari. Natomiast Leclerc rzeczywiście ma masę serca i trzeba przyznać, że walczy do końca, wyciska z tego samochodu wszystko to, co można wycisnąć.
Ja myślę, że swoją kartę, niezależnie od tego, jak będziemy oceniać jego pobyt w Ferrari, napisał Sebastian Vettel. Zresztą jest to najlepszy kierowca statystycznie wśród tych, którzy tytułu nie zdobyli dla Ferrari, bo ma 14 zwycięstw, 54 razy był na podium i ostatnie zwycięstwo Ferrari w Singapurze to jest dzieło Sebastiana Vettela. Natomiast przyszłością zdecydowanie jest Charles Leclerc i myślę, że też w kontekście podium, myślę jednak w dalszym ciągu, że talent Leclerca jest ogromny, z całym szacunkiem dla Carlosa Sainza, ale myślę, że jednak to właśnie Leclerc jest przyszłością.
Nie Carlos Sainz?
Tak jak dziś przez jakiś czas Była szansa na to, że pierwszy swój punkt w Formule 1 zdobędzie George Russell. Ja osobiście uważam, że to jest kierowca, który jak najszybciej powinien znaleźć zespół, który pozwoli mu na ściganie się, bo rywale, których pokonywał, czy Lando Norris, czy Alex Albon, już mają na swoim koncie podium. A dobrze wiemy, że kiedy jesteś w przeciętnym zespole, niezależnie od tego, ile masz talentów, w pewnym momencie gdzieś trwonisz ten talent i gdzieś rozpływasz się w tej środkowej części stawki.
No tak, ale wiemy doskonale o tym, że Russell na kolejny sezon zostaje w Williamsie. Russell ma jeden taki mankament dość istotny i to myślę wszyscy go zauważyliśmy. Dzisiaj była szansa, aby Russell zdobył pierwszy punkcik, czy nawet dwa punkty, bo przecież był w pierwszej dziesiątce, natomiast podczas tego ostatniego restartu znalazł się na ostatnim miejscu i to jest jego najsłabsza strona. On nieźle, nawet powiedziałbym, że bardzo dobrze jeździ kwalifikacje, co jest bardzo istotne.
Informacja Williamsa, przegrzane sprzęgło, jakieś kłopoty były.
No tak, ale to nie tylko teraz, bo wiemy, że on wielokrotnie źle zawsze startował i później musiał odrabiać te straty i teraz też się coś takiego stało. Wyprzedził Grosjeana, no ale już nie był w stanie doścignąć Sebastiana Vettela i ostatecznie skończył na 11. miejscu i też bez punktu, ale naturalnie dobrze by się stało, żeby znalazł lepszy zespół dla siebie. No jeżeli wytrzyma jeszcze rok w Williamsie, to jest oczywiście taka nadzieja, że w Mercedesie już nie podpiszą kolejnego rocznego kontraktu. Ja mówię nadzieja dla oczywiście Russella z Bottasem, bo no chyba Bottas już pokazuje, że no pokazał już wszystko, już wszystko wycisnął z siebie, to co można było z siebie wycisnąć i nawet w tej całej konfiguracji takiego drugiego etatowego kierowcy, a nie równoprawnego kierowcy dla Hamiltona, też już go chyba będą mieli troszeczkę dosyć. Ja myślę, że on już jest też tak głęboko tym sfrustrowany, że już nie będzie miał ochoty, aby pełnić taką rolę. Pytanie tylko, czy znajdzie za rok miejsce w którymś zespole, takie miejsce, które no, pozwoli mu troszeczkę odżyć, bo ja myślę, że on jest w tej chwili po prostu kompletnie rozbity i stłamszony tą całą sytuacją, jaka jest w Mercedesie. No trafił na jednego z najwybitniejszych kierowców w całej historii Formuły 1 i ma niewielkie pole do popisu.
No właśnie, przed wyścigiem oglądaliśmy popisy F2004, samochód absolutnie legendarny, najlepsza konstrukcja Ferrari w historii, jeszcze za kierownicą Mick Schumacher, który jest liderem Formuły 2 i widać, że to młode pokolenie też powoli się przebija do przodu. I ja mam pytanie, ale troszeczkę innej natury.
Sporo kontrowersji i komunikatów pojawiło się po restarcie za samochodem bezpieczeństwa. Pamiętam, kilka lat temu w Azerbejdżanie mieliśmy podobną sytuację i także w Formule 2 oglądaliśmy zamieszanie po tym, jak zjechał do alei serwisowej samochód bezpieczeństwa. Wydaje się, że chyba jeszcze raz niektórzy kierowcy muszą przećwiczyć procedurę, jak rusza się do wyścigu, kiedy mamy zjazd samochodu bezpieczeństwa, chociaż pretensje chyba słuszne Lewisa Hamiltona, że trochę za późno wyłączył Bernd Maylander światła, a to też zmienia percepcję i przygotowanie do startu kierowców.
Nie, no to są oczywiście ułamki sekund, jeżeli chodzi o regulamin, bezdyskusyjnie jest tak, jak mówisz, ale przyzwyczaili się troszeczkę do czegoś innego i nagle w tych ułamkach sekundy zostają postawieni troszeczkę przed faktem. Ja jestem ciekawy, bo w momencie, kiedy nagrywamy dla Państwa tę naszą tutaj rozmowę, nie znamy jeszcze ostatecznych decyzji. Nie wiem, czy sędziowie tak,
Reprymendy na razie rozdawane są i Kwiat, i Magnussen, i Latifi.
czy będą jakieś, ale myślę, że nie będzie żadnych decyzji jakichś takich konkretnych, jeżeli chodzi o kary. No Giovinazzi po prostu, tak jak mówisz, tak jakby troszeczkę zapomniał o całej sytuacji. Widzieliśmy, że ruszył dwa razy szybciej niż zawodnicy, którzy byli przed nim. Latifi ruszył szybko, natomiast myślę, że z kolei Magnussen tak jakby troszeczkę zaspał. No, nie miał przed sobą zbyt wiele miejsca, więc to są te ogromne właśnie takie kontrowersje. Za późno rzeczywiście chyba dał znak o zjeździe Bernd Maylander. No troszeczkę kierowcy, którzy są na czele, ten, który jest pierwszy, który jest drugi, no oni rzeczywiście dyktują w tym momencie tempo, no i może przyzwyczaili się zawodnicy podczas innych tych restartów za samochodami bezpieczeństwa, że ruszają natychmiast tyle, ile fabryka dała i oni też mogą ci z końca tak ruszyć. No a tym razem stało się inaczej. Było to wyjątkowe Grand Prix na wyjątkowym torze, no i doszło do wyjątkowych zdarzeń.
I myślę, że to jest z pewnością największy plus, przede wszystkim czynnik taki, że większość, wszyscy w zasadzie od początku zapisywali kartki i dane dotyczące tego toru, jak się zużywają opony, jakie należy mieć ustawienie, jak rozegrać wyścig. Stąd mieliśmy tyle ciekawych sytuacji. I z drugiej strony wyjątkowe, bo w zasadzie po Monzy znowu mamy wyjątkowe Grand Prix, ale twoim zdaniem, tak z ręką na sercu, czy to jest tor, który powinien zagościć w kalendarzu?
Ja myślę, że tak. <laughs> Ja wiem, że tu się różnimy, proszę Państwa, z Krystianem, jeżeli chodzi o poglądy, natomiast o ocenę tego toru, myślę, że ten wyścig jednak pokazał, że są miejsca do wyprzedzania, że daje się na tym torze wyprzedzać. Ten tor pokazuje jeszcze coś innego. Ten tor jest bardzo wymagający dla zawodników. Hamilton odniósł oczywiście zwycięstwo dzięki temu, że dysponuje ogromnym talentem, wielkim doświadczeniem, fantastycznymi umiejętnościami, jest członkiem najlepszego zespołu, ale myślę, że Hamilton jest też fantastycznie przygotowany fizycznie. Zresztą podobnie jak Bottas. Bottas uchodzi za takiego kierowcę, który jest najbardziej fit, jak mówią Anglicy, czyli jest najlepiej przygotowany od tej strony fizycznej. Bo ten tor jest, no, daje się potężnie we znaki, prawda? Czyli ten element taki, który jest dość korzystny. Te dwa zakręty, które tak ładnie się nazywają, Arabiata 1, Arabiata 2. Musicie Państwo wiedzieć, że jest na tym torze zakręt, który się nazywa Casanova.
Casanova.
To też jest ciekawostka, one wszystkie się bardzo ładnie po włosku nazywają. I ten tor od tej strony, on się daje mocno we znaki zawodnikom. Ja tak przyglądałem się po mecie kierowcom i takie odniosłem wrażenie, że byli dość potężnie zmęczeni. Oczywiście, jeżeli taki wyścig jest chaotyczny, bo on był strasznie chaotyczny, te przerwy, te zmiany, postoje, długotrwały w sensie czasowym, więc na pewno niezwykle dla nich też stresujący, wykańczający fizycznie, ale myślę, że przy normalnym układzie też nie byłby to łatwy wyścig dla zawodników. No a chyba potrzebujemy trudnych wyścigów, niełatwych, nie takich wyścigów na nijakich torach, gdzie panowie wyjeżdżają i jadą po prostu okrążenie za okrążeniem.
Myślę, że Lewis Hamilton zresztą, mówiąc o swoich pierwszych wrażeniach co do tego toru, porównywał momentami Mugello do Istanbul Park. A jeszcze czeka nas, czeka nas tam wizyta.
No to ósemka, słynna ósemka właśnie i te Arabiaty.
Ja myślę, że to jest tor, który moim zdaniem jest niedoceniany, jeśli chodzi o pętlę, ale jeszcze dziś, jeszcze w tym roku będziemy oglądali ściganie. W sobotę, kiedy rozpoczynały się wyścigi Formuły 3 czy też Formuły 2, byłeś na rajdzie.
Tak, proszę Państwa, mamy za sobą drugą rundę rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. Tak strasznie ten cykl jest przyspieszony w tym roku i zminimalizowany. Mamy tylko zaledwie 4 rundy. Ja mam nadzieję, bo dwie się odbyły, mam nadzieję, że wszystkie się odbędą w niecałe 3 miesiące. Rajd Śląska, najmłodsza impreza w Mistrzostwach Polski, ale no, ciekawostka, jest 2-0 dla Finlandii, <laughs> bo kibice rajdów wiedzą, że starty w tym roku w Mistrzostwach Polski zaplanował też bardzo dobry fiński kierowca Jari Huttunen, młody kierowca, 26-latek, który oficjalnie u nas w Polsce reprezentuje barwy zespołu Hyundai Poland Racing, a więc Hyundai wreszcie, polski Hyundai trochę się tam zaangażował w starty w rajdach, chociaż przecież na arenie światowej Hyundai jest bardzo mocno obecny.
No i powiedziałem 2-0 dla Finlandii, bo drugi rajd z rzędu Huttunen wygrał. Nie ma w tej chwili jeszcze oczywiście takiej jednoznacznej przewagi, bo tych punktów jest bardzo dużo do zdobycia i też scenariusze wszystkie są możliwe, ale no, trzeba rzeczywiście uszanować, jak Huttunen jeździ, z jaką precyzją, z głową, bo to widać wyraźnie. Na pierwszą pętlę wyjeżdża, no myślę, że kibice rajdowi wiedzą, że jadą oczywiście zawodnicy według opisu trasy, który wykonują podczas rekonesansu. Na pierwszej pętli pierwsze przejazdy, tak było również na Śląsku. Jedzie spokojnie, o ile można mówić, że to jest spokojna jazda. Ja nawet podejrzewam, pytałem go o to, ale nie chciał się przyznać, że robią poprawki w tych notatkach w czasie właśnie pierwszego przejazdu odcinka specjalnego. Podczas drugiej pętli, kiedy przejeżdżają te OS-y po raz drugi, a na Śląsku nawet był jeden OS, który jechali 3 razy, przyspieszają zdecydowanie i tam gigantycznej przewagi nie ma na mecie, bo trzeba przyznać, że Grzegorz Grzyb, dwukrotny mistrz Polski, dotrzymywał tempa Huttunenowi, zarówno w Rzeszowie, jak i tutaj na Śląsku, no ale gdzieś na końcu Huttunen zwycięża jednak, więc z jednej strony dobrze, że się pojawił taki kierowca, bo poprzeczkę ustawił zdecydowanie wyżej, zmusza tę polską czołówkę do lepszej jazdy, do no, jakby lepszego jeszcze przygotowywania się do tego wszystkiego. Nie ma w Mistrzostwach Polski w tym roku mistrza Polski Miko Marczyka, który startuje w Mistrzostwach Europy, więc cała nadzieja, że Grzegorz Grzyb, Tomek Kasperczyk, Marcin Słobodzian, ja wiem, że większość tych nazwisk jest nowa dla Państwa, ale właśnie Kasperczyk Słobodzian jest bardzo obiecującym kierowcą, no ale niestety błąd wyeliminował go z walki o czołowe lokaty. No, zobaczymy za niecały miesiąc kolejna runda. Mam nadzieję, że wreszcie Huttunen zostanie pokonany.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale na razie jest to dominacja fińska. Kiedyś był Bryan Bouffier, także to nie jest <laughs> francuską.
Tak, no mieliśmy dominację francuską, to są międzynarodowe Mistrzostwa Polski, proszę Państwa, tak na osłodę powiem Państwu, że my się tak czujemy troszeczkę może nie najlepiej, że tutaj przyjeżdża Fin i tych naszych kierowców zdecydowanie po prostu pokonuje. No może nie zdecydowanie, ale wygrywa z nimi za każdym razem. Jak czuli się Włosi kiedyś, wiele, wiele lat temu, kiedy przyjechał do nich taki nikomu szerzej nieznany 13-letni Robert Kubica i w pierwszym sezonie startów został międzynarodowym mistrzem Włoch w kartingu, czyli w dyscyplinie sportu, w której dominowali Włosi i nigdy wcześniej nie zdarzyło się, żeby ktoś wygrał te międzynarodowe mistrzostwa Włoch w kartingu. Zrobił to Kubica. Włosi czuli się fatalnie. My się tak teraz trochę czujemy ze względu na to, że wygrywa Fin.
Ale za to cieszymy się, że już niebawem, no chwila przerwy teraz po emocjonujących zawodach, po emocjonujących Grand Prix we Włoszech. Chwila przerwy, ale spotykamy się w Rosji, mamy rundę Formuły 2. Zakończony sezon Formuły 3, Oscar Piastri mistrzem. Jeszcze Będziemy się z wami spotykać. Jeszcze będziemy o tym rozmawiać. Prawda Moto. Klikajcie, subskrybujcie, jesteśmy z wami.